Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Dzisiejszy film to kontynuacja serii Żywioły. Dzisiaj omówię żywioł ziemi. Tak jak poprzednie filmy, ten również podzieliłam na dwie części i już za tydzień ukaże się druga część tego filmu, w której omówię między innymi dopasowanie zodiakalne znaków Ziemi w partnerstwie. A dzisiaj przedstawię Wam charakterystykę i właściwości żywiołu Ziemi. Koncepcja żywiołów, które przejawiają się w naszym życiu, jest bardzo wdzięczna, jest prosta w zrozumieniu i głęboka w treści. Każdy z żywiołów, a przypomnę, że jest ich pięć, ziemia, woda, ogień, powietrze i eter, symbolizuje jakości, które są obecne dookoła nas, w otaczającym nas świecie, ale również i w nas samych. Żywioły mają swoją moc, nadają strukturę i jakość naszemu życiu. Żywioł ziemi jest tym, który stanowi podstawę, który stanowi bazę i stanowi porządek. W jaki sposób żywioł ziemi przejawia się w naszym życiu? Jaka jest ziemia i jak można w pełni wykorzystać jej moc? Czym charakteryzują się osoby, u których dominuje żywioł ziemi i jakie jakości wnosi do naszego życia żywioł ziemi? Na wszystkie te pytania i wiele innych odpowiem w dzisiejszym odcinku. Jeżeli więc jesteście ciekawi żywiołu ziemi i interesuje Was taki temat, zapraszam do oglądania dalej. Żywioł ziemi jest najbliższy człowiekowi spośród innych żywiołów. Jest podstawą dla wszystkich innych żywiołów. Ziemia jest przecież naszym domem. Ziemia jest solidna, ciężka i stabilna. Jest elementem zwartej struktury połączonej i przechowującej. Ziemia jest tym, co trzyma, ukorzenia i ugruntowuje. Daje się dotknąć fizycznie, oddziałując na nasz zmysł dotyku. Ziemia, zwłaszcza ta wysuszona, niechętnie się formuje, ale jak przyjmie już jakiś kształt, nie zmienia go tak łatwo.
Jest związana z cyklicznością i odwiecznym rytmem natury. Ziemia karmi, daje, ale również przyjmuje to, co jej oddajemy. Dzięki niej mamy swoje miejsce, mamy pożywienie i mamy schronienie. Z ziemią mamy w zasadzie stały kontakt. Wtedy, kiedy chodzimy, kiedy siadamy, kiedy jemy czy pracujemy. Ziemia to typowa energia żeńska, jest jak matka. Jest płodna, opiekuńcza, zaspokaja nasze podstawowe potrzeby, daje oparcie, poczucie bezpieczeństwa, daje nam pokarm i daje nam schronienie. Ziemia jest najbardziej fizycznym żywiołem ze wszystkich pozostałych, związanym ze zdrowiem, siłą, ale też ze strukturą, solidnością, stabilnością i z wytrwałością. Aby nadać realny kształt naszym planom, projektom czy marzeniom, potrzebujemy właśnie żywiołu ziemi, bo ziemia ma moc urzeczywistniania. Zapewnia dostatek, powodzenie finansowe, odpowiada również za udane plony. Żywioł ziemi jest także potężnym źródłem ochrony nas samych przed grożącym nam niebezpieczeństwem. Narzędziem magicznym żywiołu ziemi jest pentakl, a to potężny i poważny symbol ochrony, często używany w celach ochronnych przez magów wszelkiego rodzaju, tarocistów, a nawet zwykłych osób. Żywioł ziemi bywa niezwykle przydatny nie tylko w magii, ale także w codziennej prozie życia. Żywioł ziemi możemy wykorzystać na przykład do zakopania czy ofiarowania pozostałości po przeprowadzonych rytuałach. Możemy wykorzystać go również na przykład wtedy, kiedy boli nas głowa czy czujemy się ociężali. Warto wówczas stanąć całymi stopami na ziemi, najlepiej boso, tak by ziemia bezpośrednio stykała się z naszymi stopami. Ważne jest, aby zrobić to wówczas w danej intencji po to, aby to, co w nas siedzi, zeszło do ziemi. Jeżeli tak zrobimy, jest bardzo prawdopodobne, że żywioł ziemi przejmie od nas całą negatywną energię, która powoduje u nas dyskomfort i poczujemy się znacznie lepiej. Ziemia ma pod swoim władaniem nasze fizyczne ciała, naturę człowieka i świata, w tym rośliny i zwierzęta, wszystkie kryształy i kamienie, ale także pieniądze i śmierć.
Większość świata materialnego, który znamy, należy właśnie do ziemi. Solidność żywiołu ziemi przejawia się w pewności i w bezpieczeństwie. Ziemia to wszystko to, co daje nam poczucie bezpieczeństwa, czyli nasze miejsce, nasz dom, środki do życia, stabilne relacje, zakorzenienie w rodzinie czy w przodkach, czy w tym, co otrzymaliśmy z poprzednich wcieleń. Obdarza nas siłą, spokojem i poczuciem godności. Ziemia to podstawa, konkret i struktura. Wyważa, planuje, liczy i porządkuje. Tak naprawdę ziemia jest naszym jedynym prawdziwym domem. Dostarcza nam pożywienia, z którego czerpiemy siły życiowe, umożliwia nam zakotwiczenie się w realności i odnalezienie swojego własnego miejsca pod słońcem. To w ziemi grzebiemy naszych zmarłych, ponieważ jest to nasz dom i fundament do przejawiania się i działania pozostałych żywiołów. Najprościej i najłatwiej możemy odczuć jej materialność, jej fizyczny i cielesny wymiar, dlatego właśnie z nią symbolicznie związane są wszelkie sprawy dotyczące pieniędzy, bogactwa, stanu posiadania, jak też płodności i obfitości w każdym znaczeniu tych słów. W naszym życiu codziennym znajdziemy wiele odniesień do żywiołu ziemi. Jest to na przykład sól, są to naczynia gliniane, doniczki, wosk, tkaniny naturalne czy monety. W naturze również znajdziemy wiele elementów tego żywiołu i nie jest to, nie jest nim ziemia jako taka. Są też nimi na przykład ciała ludzi, zwierząt, rośliny, drzewa, nasiona, kamienie, skały, drogi i mosty, jak również wąwozy, kaniony, jary czy pustynie. W naszych domach także są miejsca tradycyjnie uznawane za podlegające żywiołowi ziemi. Są to przede wszystkim miejsca mm, przeznaczone do pracy fizycznej. Są to miejsca do przechowywania pieniędzy czy spożywania posiłków oraz ukwiecone tarasy i ogrody. Poza tym temu żywiołowi przypisane są banki i wszelkie instytucje ekonomiczne, kantory, lombardy, skarbce, sejfy oraz pola uprawne, stodoły, spichlerze, budynki gospodarcze, a także cmentarze.
Ziemia stanowi grunt i podstawę w naszym życiu codziennym. Jest mocna, sta- stabilna i bezpieczna. Pomaga nam się osadzić w tu i teraz i być bardziej obecnym. Kiedy ziemia znajduje się w harmonii z innymi żywiołami, jest żyzna i daje duże plony. W dysharmonii i nieodpowiedniej temperaturze jest zazwyczaj zamarznięta, popękana i sucha, a nawet bywa martwa. Gdy aspekt ziemi jest w nas zharmonizowany, daje nam to niezależność przekonań i wiarę we własną mądrość. Daje nam ugruntowanie, stabilność i pewność siebie. Daje nam balans między powagą a beztroską, jak również osadzenie w doświadczeniu, w byciu, w tym, co dla nas jest ważne. Daje nam także uważność i po-, poczucie mm, świadomego dążenia do celu. O osobach obdarzonych pierwiastkiem ziemi często mówi się, że twardo stąpają po ziemi. Gdy żywioł ziemi jest w nas w harmonii, czujemy się niezależni, umiemy wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Jesteśmy pewniejsi siebie i czujemy się bezpiecznie na wszystkich płaszczyznach. Jesteśmy solidni w działaniach, które zobowiązujemy się wykonać. Mamy zdrowe podejście do życia, nie jesteśmy ani przesadnie poważni, ani przesadnie beztroscy. Możemy również polegać na swojej pamięci. Nie zapominamy. Nie tracimy także kontaktu z rzeczywistością. Gdy żywioł ziemi zaburzony jest w stronę jego nadmiaru, jesteśmy wówczas przesadnie uziemieni. Nie możemy zazwyczaj ruszyć z miejsca, czujemy się otępiali, niezbyt stali, często mamy problemy z poruszaniem się. Mamy wrażenie takiego utknięcia w martwym punkcie i brak nam wizji, jak ruszyć z miejsca, jak ruszyć do przodu. Pojawia się u nas nadmierna senność, lenistwo i niewrażliwość. Często pojawia się także rezygnacja, depresja i brak poczucia mm, inspiracji i kreatywności. Zawodzi nas y, wówczas również pa- pamięć. Pojawia się tendencja do identyfikowania się z problemami.
Nadmiar ziemi może przejawiać się również w małomówności lub nastawieniu na ciągłe nadawanie i mówienie bez słuchania innych osób. Osoby z, dominuj- z dominującym żywiołem ziemi są przywiązane do materii w całym jego bogactwie. Osoby takie są bardzo ociężałe i niechętne do jakichkolwiek zmian. Aby zniwelować nadmiar energii ziemi, należy zacząć jeść po prostu lekkie posiłki, nie przemęczać się, ćwiczyć kreatywność, poświęcić więcej czasu na relaks i medytację. Warto też wzbudzić w sobie swój ogień i energię powietrza, aby się po prostu ożywić. Gdy natomiast żywiołu ziemi mamy w sobie za mało, czujemy się niestali, rozchwiani, niezakorzenieni. Nieustannie poszukujemy czegoś, co może nam dać poczucie bezpieczeństwa. Nigdzie nie czujemy się jak w domu. Stajemy się nieobecni, brak nam harmonii i balansu. Czujemy niestałość, brak ukorzenienia i umysłowe pobudzenie. Brak nam solidności i zadowolenia. Często też nie kończymy rozpoczętych prac, których podejmujemy się. Bezskutecznie poszukujemy oparcia i pomocy. Możemy często bujać w obłokach lub czuć lęk, strach i brak poczucia bezpieczeństwa. Brak nam też struktury, która pomaga nam budować spójną rzeczywistość. Bardzo prostym sposobem zaczerpnięcia energii ziemi i wzmocnienia tego żywiołu w, w życiu codziennym jest chodzenie boso, a najlepiej niezależnie od pory roku, nawet zimą po śniegu. Praca na działce czy w ogrodzie, choćby najmniejszym urządzonym na balkonie, również pozwala na pełny kontakt z tym żywiołem i zapewnia jego wsparcie. Pomoże także siadanie na piasku czy na trawie, spacer po lesie czy obejmowanie drzew, bliski kontakt z naturą i pielęgnowanie roślin. Inny sposób bez wychodzenia z domu to chociażby porządki, robienie w domu porządków albo zabawa ze zwierzętami. Zwiększyć energię ziemi można też przez jedzenie cięższych, uziemiających posiłków składających się z bulw i warzyw korzeniowych. Warto jest też unikać substancji pobudzających i najlepiej kawę zastąpić zieloną herbatą.
Energię ziemi można też zaczerpnąć podczas ćwiczeń oddechowych. Wystarczy usiąść na krześle ze stopami płasko postawionymi na podłodze i oddychając powoli i rytmicznie przez nos, wyobrażać sobie, że stopy wrastają nam w ziemię. Dobrze jest wówczas również wizualizować energię ziemi jako kolor czerwony, który wchłaniamy przez podeszwy stóp tak długo, aż poczujemy się nasyceni. Nieoceniona jest tutaj także medytacja, która jest jednym z głównych narzędzi równoważenia nie tylko żywiołu ziemi, ale doskonale równoważy ona każdy inny żywioł. Pamiętajmy, kiedy w pełni świadomie rozwijamy żywioł ziemi w sobie, osiągamy równowagę w praktyce duchowej i rozwijamy swoją mądrość. A co jeszcze daje nam przeprowadzenie medytacji żywiołu ziemi? Dzięki medytacji żywiołu ziemi stajemy się bardziej świadomi posiadania w sobie tego żywiołu, bardziej go w sobie czujemy, wydobywamy go na światło dzienne i możemy go potem bardziej użytecznie zastosować w swojej codzienności. Owocuje to zarówno poczuciem większego osadzenia psychicznego w codzienności i otaczającej nas rzeczywistości, jak i poczuciem większej witalności i mocy własnego ciała, a co za tym idzie, wzmacnia to ogólny stan zdrowia naszego organizmu. Dzięki medytacji żywiołu ziemi odkrywamy również to, że możemy czuć się stabilnie i bezpiecznie, a także potrafimy zapewnić sobie samodzielność. Jeżeli macie ochotę przeprowadzić medytację żywiołu ziemi, to taka medytacja, medytacja uziemiająca, znajduje się już na moim kanale, a za dwa tygodnie ukaże się medytacja żywiołu ziemi, która będzie równoważyć pozostałe żywioły, będzie równoważyć żywioł ziemi, a także pobudzać w nas ten żywioł. Serdecznie zachęcam do ich przeprowadzenia. Osoba nacechowana żywiołem ziemi ciężko pracuje na siebie i swoich bliskich. Nigdy nie pozwólcie odczuć takiej osobie, że lekceważycie jej wysiłki. Żyjąc z kimś z żywiołu ziemi, musimy sami wejść na najwyższe obroty. Zaradność jest tu słowem niezwykle ważnym, ponieważ to właśnie jej taka osoba chce nauczyć innych i z niej jest najbardziej dumna u siebie.
Żywiołowa ziemia do wszystkiego dochodzi sama i rzadko prosi o pomoc, ponieważ wie, że nic nie stanie się samo. Jeżeli chcecie porozumieć się z osobą urodzoną w żywiole ziemi, okażcie szacunek do jej pracy, a jednocześnie sami przestaw-, przedstawcie się od waszej ambitnej strony. Pamiętajcie jednak, że jeżeli wasze słowa nie przerodzą się w czyny, to taki człowiek nie uwierzy w wasze prawdziwe zamiary. Ziemia to materia, którą można zobaczyć, dotknąć, poczuć i powąchać. Więc również osoby spod znaku żywiołu ziemi są bardzo przyziemne. Ziemia jest fundamentem, na którym wszystko jest zbudowane. Takie osoby są więc solidne i stabilne, są niezawodne i zawsze można na nie liczyć. Zawsze skłonni są obdarować swoim niezmierzonym bogactwem tych, którzy pracują w pocie czoła. Ziemia nie zmienia się tak szybko i zawsze jest na swoim miejscu. Osoby te więc nie lubią zmian, a normalne życie upatrują w stabilności. Są najbardziej materialistyczne i zaborcze ze wszystkich znaków zodiaku. Żywioł ziemi odpowiada trudnej porze roku, zimie, ale odpowiednio wykorzystany pozwoli przez cały sezon zachować magiczną atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Jak więc korzystać z potęgi żywiołu ziemi? Przede wszystkim jak najczęściej przebywać na łonie natury i to o każdej porze roku. Kontaktować się z drzewami, zaprzyjaźnić się ze zwierzętami, hodować rośliny, otaczać się zapachami tego żywiołu i nosić biżuterię z kamieniami przypisanymi do tego żywiołu, no i oczywiście wykonywać magiczne rytuały, które przypisane są do tego żywiołu. Praktyczne zastosowanie żywiołu ziemi odnosi się głównie do spraw materialnych, stanu majątkowego i naszego stosunku do pieniądza. Żywioł ziemi kreuje warunki, w jakich człowiek pracuje, jego środowisko zawodowe i sprzyjające sytuacje do zarabiania pieniędzy. Praca z tym żywiołem pozwala na odnalezienie równowagi w świecie zewnętrznym i wewnętrznym, tym bardziej, że w tej sferze wcale nie chodzi o całkowite odrzucenie materii, jak niektórzy sądzą, lecz o mądre podejście do niej, a odpowiednie rytuały wspierają człowieka w tej dziedzinie i ułatwiają jego drogę do dobrobytu i pomagają go utrzymać.
Rytuały żywiołu ziemi pomagają zarabiać pieniądze i dobrze je inwestować. Określają, czego w tej sferze należy się wystrzegać, a co będzie pomocne przy osiąganiu dostatku i pomnażaniu dochodów. Oczywiście sfera materialna nie jest jedyną dziedziną, w której można się posłużyć rytuałami żywiołu ziemi. Są one również skuteczne podczas oczyszczania ze skutków negatywnej energii i chronienia się przed nią, wzmocnienia takich sfer życia jak relacje rodzinne czy partnerskie. Można też dzięki nim wzmocnić swoje zdrowie, podnieść odporność organizmu i przyspieszyć rekonwalescencję. Jeżeli będziecie zainteresowani takimi rytuałami, dajcie znać w komentarzach. To już wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli film Ci się spodobał i uważasz, że informacje przeze mnie przekazane są przydatne i były ciekawe, bardzo proszę o przyciśnięcie łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zdecydujesz się na subskrypcję i przyciśniesz dzwoneczek, tak żeby otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie. Ja pomału się dzisiaj z Wami żegnam. Pięknie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was bardzo ciepło pozdrawiam. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia następnym razem.